Miałem w planie akurat w tym temacie niczego nie nagrywać, bo wszyscy już wszystko powiedzieli, a trochę głupio jest powtarzać po innych. Zwłaszcza, że nie wydarzyło się w sumie nic niespodziewanego, nic, co mnie osobiście by zaskoczyło, bo przecież już w dniu wyboru Cezarego Kuleszy na prezesa PZPN na antenie kanału sportowego powiedziałem, że...
Mi się wydaje, że nastają bardzo ciekawe, biesiadne czasy dla polskiej piłki. Trochę takie czasy Grzegorza Laty. Będzie wesoło. Wyczuwam, że wszystko to, czego się troszeczkę pozbyliśmy przez ostatnie lata, te wesołe wyjazdy działaczy, różne aferki, afery, to wszystko powróci i to powróci dość szybko.
No i mamy dokładnie taki PZPN, jakiego się spodziewaliśmy. PZPN biesiadny. I zostawiłbym ten temat innym dziennikarzom, niech się nim bawią spokojnie. Dla każdego starczy tematu w tym kraju. Ale po prostu nie mogę słuchać, nie mogę spokojnie słuchać tych wszystkich bzdur, które nagle zaczęły być wygadywane, że Stasiak to w zasadzie to nie jest PZPN, to nie, to oni go tam nie znają. Że to jakaś firma go zaprosiła. I że w zasadzie Stasiak to poleciał tam nie dlatego, że PZPN tam leciał i że był tam mecz, tylko on miał interesy do załatwienia w Mołdawii. Na stopa poleciał. Ej, leci ktoś do Mołdawii, bo mam tam parę spraw, a tak dawaj, akurat mamy mecz, no. Ciekawe, że jakby mecz był w Argentynie, to akurat miałby sprawy do załatwienia w Argentynie. A tak miał sprawy do załatwienia w Mołdawii. Poleciał przypadkowo. No nie da się tego w spokoju wysłuchiwać. Dlatego wszystkie te kłamstwa wypowiadane w przestrzeni publicznej zmobilizowały mnie, żeby wstać z łóżka i stanąć przed kamerą. Bo kiedy słyszę, że Cezary Kulesza to w zasadzie nie wiedział, że Stasiak tam leci, to potem zaglądam do zdjęć z tego wyjazdu. A kiedy słyszę, że Stasiak to w zasadzie tam tylko załatwiał interesy, to zaglądam do filmików z tego wyjazdu.
Moich snów chciałbym z wami raz jeszcze spotkać się. Zizu, zizu, za. Zizu, zizu, za. Zizu, zizu, ziza. Zizu, zizu, za.
Zizu, zizu, zuza. Tak właśnie wyglądały interesy Mirosława Stasiaka w Mołdawii. To jest typowa wycieczka PZPN. Nie chcielibyście w niej uczestniczyć.
To są poprawiny, to są weselne poprawiny o 5 nad ranem, tylko że bez pary młodej. Czyli woda, śpiewy, knajackie żarty, jak najdalej od takich imprez. Stasiak robi tam zawodzireja i nikomu nie przeszkadza, bo Stasiak nie jest w tym gronie Mirosławem S., skazanym za ustawienie blisko 50 meczów. Nie jest Mirosławem Stasiakiem oskarżonym o ustawienie blisko 50 meczów, który sobie tak ustawiał mecze, żeby jeszcze gole w nich strzelać. To był arcymistrz ustawiania meczów. Gwarantował sobie rzuty karne, z których miał trafiać do bramki. Nie zawsze mu się to udawało. On tam jest Mirkiem. On tam jest Mirkiem. Zizu, zizu, zuza, Mirek zaśpiewa. On jest tam Mirkiem.
Mirka, Mirek, Mirek.
W czasie wyborów wprost mówiłem, że zdecydowanie lepszą opcją moim zdaniem jest Marek Koźmiński, a nie Cezary Kulesza, ale wtedy akurat panowała taka irracjonalna, wręcz przesadzona niechęć do wszystkich, którzy mają coś wspólnego ze Zbigniewem Bońkiem, bo po prostu ludzie się zmęczyli, znudzili Zbigniewem Bońkiem. Nawet w internecie łatwo podchwytywana była narracja narzucona przez internetowe trolle kupione po raz pierwszy nie do polityki, ale właśnie do wyborów w Polskim Związku Piłki Nożnej. To pewne novum, jeśli chodzi o tego typu wybory. Do tej pory aż po takie środki nikt nie sięgał. A że Marek Koźmiński w tej kampanii też nie był specjalnie wyrazisty czy też aktywny, to na koniec wybór Cezarego Kuleszy na prezesa PZPN został przyjęty ze zrozumieniem, spokojem, co najwyżej, jeśli ktoś był przeciwko niemu, to ze wzruszeniem ramionami. No a dzisiaj widzimy najbardziej oczywiste konsekwencje tego wyboru. Te filmiki to jest to, czego można było się w 100% spodziewać po kadencji Cezarego Kuleszy.
Zizu, zizu, zuza. Zizu, zizu, ziza. Zizu, zizu, za.
Mamy więc niejakiego Mirka latającego z kadrą. Mamy całe to dziwne towarzystwo latające z kadrą. Gdybyście na Stadionie Narodowym weszli do loży prezydenckiej w czasie meczu reprezentacji Polski, to czasami byście nie wiedzieli, czy to loża prezydencka, czy przebieralnia na siłowni osiedlowej. Tyle tam jest jakichś ludzi takich, wiecie, nie takich jak ja, tylko większych. No. Ale Cezary Kulesza nie zna Mirka. Znaczy nie wiedział, że on tam leci w ogóle. Nie należy ich w żaden sposób łączyć. Cezary Kulesza nie znał Gruchy. Nie znał Gruchy, kibola Jagiellonii, który został ochroniarzem Roberta Lewandowskiego, a który to jest oskarżony o udział w jakiejś neonazistowskiej zorganizowanej grupie przestępczej. On ich nie znał. Nie znał Mirka, nie znał Gruchy. Jesteś takim Robertem Lewandowskim, gwiazdą światowego formatu. Dochodzi do wyborów w PZPN-ie i nagle z tobą jednym samolotem lata albo Mirek, który ustawił 50 meczów i śpiewa Zizu, Zizu, Zuza, Albo jakiś inny kolo od jakichś freak fightów. Albo ochrania cię gościu, który jest <laughs> oskarżonym skinem. W ogóle wszystko się zmienia o 180 stopni, ale prezes PZPN ich nie zna wszystkich. Do niego lgną dziwni ludzie po prostu. Lgną do niego dziwni ludzie, on nie potrafi się przed nimi opędzić. W tym czasie pomocnik reprezentacji Polski Grzegorz Krychowiak jest w konflikcie, i to już w konflikcie prawnym, z lekarzem kadry Jackiem Jaroszewskim. I to się wszystko dzieje także podczas mundialu. I wszyscy o tym wiedzą, że pomocnik reprezentacji Polski, jedna z najważniejszych postaci w tej drużynie, jest na tyle skonfliktowana z lekarzem kadry, że zaraz pójdą do sądu. I jeden drugiego ma za oszusta. I podobno PZPN o tym wie. I nikt też z tym nic nie robi. Znaczy zaraz się okaże, że PZPN nie wiedział, bo PZPN nigdy nie wie, gdy coś się dzieje. No w każdym razie, czy naprawdę akceptujecie sytuację, w której lekarz kadry z piłkarzem kadry są w takim konflikcie, że za chwilę jeden drugiego będzie chciał wsadzić za kratki, a tymczasem mają grać w jednej drużynie, grać w cudzysłowie i jak gdyby nigdy nic zapomnieć o swoich kłótniach. I to się dzieje w reprezentacji Polski. A my machamy na to ręką. My machamy na to ręką, znaczy PZPN macha na to ręką. Co to jest w ogóle za klimat? Że tam ja czasami mam wrażenie, że reprezentacja Polski służy do robienia interesów albo do dawania pracy różnym ludziom naokoło. A tam w ogóle nie chodzi o grę w piłkę. Co to jest za klimat, że lekarz z piłkarzem robią sobie jakiś biznes na boku? To niech ten lekarz odejdzie z kadry, jak chce robić biznes z kadrowiczami. Przecież to nawet gdyby byliby super przyjaciółmi, to jest jakaś dziwna relacja. Bo ktoś inny piłkarz mógłby powiedzieć, ej, no on lepiej traktuje Krychowiaka, bo ma z nim wspólny biznes, a ze mną nie ma i dlatego, nie wiem, ja muszę stać w kolejce, a tamten nie musi. W ogóle jak można dopuścić do takich sytuacji? Ale zaraz się dowiemy, że Cezary Kulesza o tym nie wiedział. Bo nie wiedział, że Mirek leci, nie wiedział, że Grucha ochrania Lewandowskiego, pewnie nie wiedział o Krychowiaku i Jaroszewskim, no bo przecież nie wiedział o spotkaniu z Morawieckim, nie wiedział o premiach dla drużyny. On kurwa o niczym nigdy nie wie. Znaczy wie o wszystkim, ale jeśli ktoś go zapyta o jakieś wytłumaczenie, że coś jest nie tak, to on mówi, a to ja nie wiedziałem. I się zastanawiam, czy ja nie wiedziałem, to jest dobra odpowiedź dla kogoś, kto zarządza dużą organizacją. Bo ktoś, kto zarządza, ma wiedzieć, a nie ma nie wiedzieć. Ma mieć wszędzie swoich ludzi, którzy mu powiedzą, a niektórzy mu nie powiedzą. Więc mnie ta obrona nie wiedziałem, to tak średnio interesuje. Zwłaszcza, że o wszystkim, o czym teraz mówię, moim zdaniem Cezary Kulesza wiedział. Na spotkanie z Morawieckim nie przyszedł dlatego, że miał w tym czasie inne zajęcia, a nie dlatego, że o nim nie wiedział. O premiach też wiedział. Dlatego ja mam wrażenie, że cały PZPN i cała reprezentacja Polski służy do tego, by jak najwięcej osób dobrze się bawiło, ale wyłączając kibiców, bo oni akurat bawią się coraz gorzej. Akurat kibice nie śpiewają.
Na koniec, jak coś się dzieje, to mamy hat-trick. Po pierwsze, Kulesza nie wiedział. Po drugie, Kwiatkowski akurat jest na urlopie. Po trzecie, pani Rosiak, nawet nie pamiętam, jak ma na imię, no głupio mi, ale ona tak rzadko zabiera głos, a jest dyrektorem komunikacji, że zapomniałem, a nie chce mi się teraz sprawdzać i googlować. Pani Rosiak jest nieobecna. Gdybym miał się zastanowić, to za jedną rzecz mogę Cezarego Kuleszę pochwalić w ostatnich miesiącach. Za zatrudnienie Fernando Santosa. Natomiast to też traci na aktualności. Ja jestem akurat z tych, którzy tak szybko nie zmieniają zdania, więc jeśli w dniu ogłoszenia Fernando Santosa mówiłem, że ej, spoko wybór, nie spodziewałem się, że ściągniemy takiego fachowca, no to nawet teraz głupio mi powiedzieć, ej, to był beznadziejny wybór, no bo nie można tak szybko zmieniać zdania. Wciąż jestem w stanie sam siebie wewnętrznie przekonać, że ten facet zrobi jakąś robotę i wciąż jestem w stanie sam siebie wewnętrznie przekonać, że Cezary Kulesza podjął na tamten moment optymalną decyzję, bo wszystkie argumenty za Fernando Santosem, które wtedy przytaczaliśmy, dzisiaj też są aktualne. Natomiast rzeczywiście, no jeśli dalej ma to tak wyglądać, czyli mamy przegrywać z Czechami i z Mołdawią i nie wiadomo z kim jeszcze, no to nie będzie za fajnie. Szkoda, że ta pierwsza konferencja prasowa Fernando Santosa okazała się jednym wielkim festiwalem kłamstw, ale z drugiej strony, czy ta cała kadencja nie jest jednym wielkim festiwalem kłamstw? Fernando Santos obiecywał niestworzone historie, dzisiaj niestworzone, patrząc na to, co tak naprawdę robi. Miał mieć polskiego asystenta, właśnie szkolić tych polskich trenerów, miał zająć się budową całego systemu szkolenia w Polsce, mieć nadzór nad młodzieżowymi reprezentacjami, juniorskimi reprezentacjami, a do tego oczywiście trzeba mieszkać w Polsce, ale niestety ten podstawowy warunek nie został spełniony, więc siłą rzeczy kolejne też nie. Na koniec więc mamy Cezarego Kuleszę, który nic nie wie, Kwiatkowskiego, którego nie ma, Rosiak, której nie ma, Fernando Santosa, który przyleci, ale na razie go nie ma, i sponsorów, którzy są wkurzeni, bo jak coś jest złego, to się zrzuca na nich. No znalazł się na szczęście jeden, który powiedział, dobra, Czaruś, my to weźmiemy na siebie i wziął. No i mamy Mirka, który fantastycznie śpiewa. Oto obraz dzisiejszego Polskiego Związku Piłki Nożnej. A Mirosław Stasiak ostatnio kupił sobie pięknego Maybacha, natomiast naprawdę imponującego. Natomiast gdyby chciał coś skromniejszego, no nie aż takiego jak ten Maybach, to zapraszam do Autoforum do Płocka, tam mają super wypasione samochody w dobrych cenach.